Jak już tu jesteśmy, to nie ma być.
Tak, tak. Za chwileczkę przyjdzie.
Dobra.
Może jako do organizatorów jeszcze, dobrze.
No, no jeszcze dwa miesiące.
Stowarzyszenie Ziemi Lipowieckiej, Klub Sportowy Zagórzanka i firma Dancake i jeszcze Ochotnicza Straż Pożarna z Zagórza. Są tutaj przedstawiciele klubu.
Nie byłoby sensu uczenie historii, gdyby nie wyciągano z niej jakichś wniosków. Ale tak pokrótce, do czego zmierzam. Państwo wiecie, że wiek siedemnasty, szesnasty, siedemnasty to były bardzo trudne lata dla Rzeczpospolitej. Najpierw mieliśmy i trochę to nastąpiło jako skutek demokracji. No wybaczcie, że tak mówię, ale wprawdzie ta demokracja była specyficzna, bo się opierała na szlachcie jedynie, ale to szlachta obwoływała króla podczas tak zwanej wolnej elekcji. I w ten sposób na przykład znaleźliśmy się pod panowaniem Szwedów, czyli od początku Zygmunta trzeciego Wazy, który po bezpotomnej śmierci Zygmunta Augusta, który, którym można powiedzieć, że no, w jakiś sposób <laughs> umarł z miłości, tak można powiedzieć. Potem w końcu jako trzeci był też z dynastii Wazów Jan Kazimierz, który <clears throat> zrzekł się korony, abdykował. To nas wplątało między innymi w wojny szwedzkie i w inne. <clears throat> A Sobieski jakby całe życie poświęcił <clears throat> walkom, był znakomitym żołnierzem, znakomitym dowódcą. I to nie jest przypadek, że ocalił, jak się mówi, Europę, co zostało docenione. <clears throat> Ale taki jest los Polaków, że my musimy się wszędzie wykrwawiać i bronić. Jak nie przed Szwedami, to przed Niemcami, jak nie przed Niemcami, to przed Rosjanami. I w dzisiejszej dobie wojny z Ukrainą znowu właściwie wisi nad nami No, no wojna, nazwijmy rzecz po imieniu. Więc uczmy się historii i wybierajmy mądrze, tak jak wybrał po śmierci Michała Korybuta Wiśniowieckiego, jak na, wybrała szlachta Jana trzeciego Sobieskiego, Polaka, wybitnego wodza, wybitnego stratega, mówiącego kilkoma językami, erudytę, zainteresowanego matematyką, astronomią, geografią. My mamy ciągle taką wizję tego wojaka przytęgiego w zbroi i, i tych husarzy, ale musimy wiedzieć, że był to naprawdę mądry człowiek.
I co oni po doskonale. To będzie w moim wieku.
No, żebyś po prostu jedną. Podlak zasłonięty.